Niewiele wiem, jak ty zapewne. Rzeka przepływa miastem moim, a nad nią z brązu postać stoi. I domy z prawej, domy z lewej, których o twarzach nam podobnych w pościelach leżą, oczy mrużą, ludzie znużeni jak obłoki, w sen zapatrzeni, niby w lustro.
Nie wiem, od odłamów budowy,
Są światy dwa i znasz je także, wystarczy rzęsą oczy przykryć, a widać tło błękitne, gwiazdę wysoko na nim, ruch zieleni nad tajemniczym ptaków krzykiem.
pięć,
Jedna jest ziemia, która niesie ciebie i mnie, i jedna młodość, w niej nauczony lęku mm, pięści zniosłem krnąbrne ponad głową i w szczęk żelaza zasłuchany mijałem dzień po dniu jak krzyże.
Komitet Budowy Pomnika Piątych Niezłomnych w Mielcu. Komitetu Budowy Pomnika Obrony Piątych, Polski przybyłych prawo rodziny i bohater.
Jak ty podniesiesz na mnie kamień lub rzucisz z wzgardą ziemi grudę.
Witamy także Sławnika wszystkich, którzy się tutaj zgromadziliście. Pytanie, czy ktoś chce je czasem przejąć.
Kochałem tak jak ty zapewne, ale mi serca dano skąpo na miłość moją niepotrzebną, bowiem stawały nad epoką, której imiona dajesz teraz olbrzymia śmierć i przerażenie.
Ze szczególną atencją przedstawić program. One są najnowszych Tak jak wspominałem, są już do tych statuetek. Ta, te statuetki wyglądają tak, to są takie
Nie żebym uląkł się lub płakał, nie żebym czekał już skazany na trwałość kruchą, szukam w gwiazdach zarysu twego między nami.
Jego rodzina była prześladowana po wojnie, jego mama, tato, więc naprawdę rodzina, która przeżyła wiele.
Jak dłonie dwie złączone są, pamięci nasze i miłości, a jeden tylko wspólny dom, który nade mną w tobie rośnie.
Państwu, żeby pokazać swoim dzieciom, że można się swoim ojcem i pomnika.
Drodzy Państwo, sprowadziła nas tu wszystkich pamięć i tożsamość, te dwa wyjątkowe dary, dwa skarby w dzisiejszym tak mocno zagonionym świecie, świecie konsumpcyjnym. I to właśnie one, pamięć i tożsamość, pozwalają nam po latach zniewoleń nadal odczuwać dumę z tego, że jesteśmy Polakami. Pozwoliłem sobie nasze spotkanie rozpocząć słowami z Grypsów pułkownika Łukasza Cieplińskiego, a całe, całe te spotkanie muzyczne dedykuję um, oczywiście naszym bohaterom, ale także tym, którzy dziś dbają i kultywują, kultywują pamięć, tak jak właśnie tu u Państwa w Mielcu. Kłaniam się Państwu.
Proszę Państwa, znajdujemy się u podnóża pomnika bohaterów podziemia antykomunistycznego. To z tego pokolenia rodziły się kolejne, które w, la, które w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt sześć, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt sześć, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt i w końcu w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku kolejne pokolenia po tych bohaterach odzyskały niepodległość dla naszej ojczyzny. W tych datach rok osiemdziesiąty stanowi o powstaniu Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność, który w dalszym ciągu wspiera i będzie wspierał taką, mam nadzieję, tak szlachetne idee, o których wspominał tutaj cały czas Romek Rzeszutek. Romku, bardzo Ci dziękuję i gratuluję Tobie i Twojemu zespołowi, który podjął się tak szlachetnej inicjatywy budowy pomnika żołnierzy wyklętych niezłomnych. Cieszę się, że również Solidarność mogła dołożyć małą cegiełkę do tej szlachetnej inicjatywy. Bardzo dziękuję tym wszystkim, którzy tę ważną inicjatywę wspierają. Gratuluję tym, którzy dzisiaj zostali nagrodzeni za swój udział w, w budowie tego pomnika. Niech żyje Solidarność, chwała bohaterom.
Dzień dobry wszystkim. Po, powiem tak, że największą nagrodą dla mnie jest to, że powstaje ten pomnik.
I nic więcej nie jest mi potrzebne. E, szkoda tylko, że mogę tak skromnie pomóc. No niestety takie są czasy. Natomiast powiem tak, faktycznie można by powiedzieć, że pochodzę z rodziny wyklętych. Ale przez większość swojego życia, dzieciństwa, ale i też dorosłego, pochodziłem z rodziny bandytów. Kiedyś poznaliśmy się z panem Januszem Kurtyką, świętej pamięci niestety. On mi właśnie to uprzytomnił i wtedy zrozumiałem, że to nie jest obelga, tylko w tych warunkach, jakie były, największy zaszczyt. Więc jeszcze raz jestem dumny z tego, że pochodzę z rodziny bandytów, czyli żołnierzy Armii Krajowej, potem żołnierzy organizacji Nie, a potem żołnierzy Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość.